Cześć, witam Cię serdecznie na moim profilu. Nazwałem go Instagram Booster i będę przekazywał Ci, jak możesz rozwijać swojego Instagrama, jak możesz tutaj działać na Instagramie, jak możesz robić takie infografiki i jak to zrobić, żeby co codziennie przybywało Ci nowych followersów do Twojego profilu. Pokażę Ci teraz taki fajny trik, bo jesteśmy teraz na komputerze, jak widzisz, i nie mam tutaj wszystkich opcji, które mam normalnie w Instagramie. Mogę Ci pokazać, jak możesz zrobić, aby te wszystkie opcje były dostępne na komputerze, bo teraz powiedzmy wszedłeś na swoje konto na Instagramie, ale chcesz dodać jakąś infografikę, chciałbyś dodać jakiś post, no i jak to zrobić? Więc jest na to prosty sposób. Klikasz prawym przyciskiem myszki, wchodzisz w opcję Zbadaj i wybierasz sobie, jaki telefon Cię interesuje, na przykład iPhone dwanaście Pro. I teraz, jak widzisz, masz te opcje dostępne. Możesz tutaj dodać, przeciągnąć zdjęcia, wybrać z komputera na przykład. Także masz te opcje dostępne i tak właśnie możesz prosto dodać z komputera jakiś post. Możesz tutaj również zmienić sobie na inne telefony, które, no, które będziesz chciał po prostu zobaczyć, jak to na danym telefonie będzie wyglądać. Albo możesz sobie dać responsywny widok i po prostu samemu go dostosować, jak Ci jest wygodnie. Dzięki temu możesz też e, zobaczyć opcje. Jak klikniesz w post, możesz wyświetlić statystyki właśnie ze swojego konta na komputerze. Także to jest taka fajna opcja. Za chwilkę przejdziemy i pokażę Ci mojego głównego posta, z którego zdobyłem najwięcej obserwujących. Było to ponad tysiąc obserwujących z jednego postu, także pokażę Ci to za chwilkę. Ale na początku jeszcze trochę opowiem, co tutaj będziemy robić na tym, na tym profilu, na tym koncie YouTube'owym Instagram Booster. Także plany mam takie, że stworzę w ogóle całkowicie nowe konto. Będę pokazywał Ci, jak możesz od podstaw go rozwijać. Także będę nagrywał takie filmy, jak stworzyć tam jakąś infografikę, jak po prostu wybrać jakieś hasztagi do tego, jak stworzyć logo, jak stworzyć jakieś po prostu zdjęcie w tle i tak dalej, i tak dalej. Także wszystko, co będzie Was interesować. Będę pokazywał Wam jeszcze jakieś ciekawe triki, które możesz zastosować na Instagramie. Przejdźmy sobie teraz do postu, do tego postu, który Wam obiecałem, więc klikam zbadaj.
Ja sobie tutaj zostawię ten widok responsywny. Trzy posty mam na szerokość, także był on dosyć dawno już dodany na mojego profilu. Na mój, <laughs> był on dodany dosyć dawno na mój profil, także troszkę tutaj muszę, te, muszę tego przewertować. I później właśnie pokażę, powiem Wam też coś ciekawego, co możecie zrobić. Właśnie tutaj widzicie, to jest jeden z tych pomysłów na biznes, który dodawałem. E, aha. Tutaj lecimy dalej. I zobaczcie, właśnie to było to. Pomysł na biznes. Klikamy sobie i widzicie prosty post do zrobienia w Canvie, przyczepka, opisany biznes. Wyświetlimy sobie statystyki i zobaczcie, tutaj zdobył ten post ponad tysiąc czterysta siedemdziesiąt sześć obserwujących. Tutaj mamy wszystkie źródła, skąd ci widzowie wyświetlili tego posta, także dziewięćdziesiąt jeden procent nie obserwowało użytkownika wyzwania zarabiania, czyli tylko dziewięć procent, którzy zobaczyli ten post, to byli moi obserwujący, a reszta to byli wszystko, jakby dotarliśmy organicznie do prawie dziewięćdziesięciu czterech tysięcy, nawet ponad dziewięćdziesięciu czterech tysięcy ludzi, a wyświetliło to ponad sto dwanaście i pół tysiąca osób, także z tego właśnie przeszło na mój profil tysiąc, na mój profil przeszło więcej ludzi, ale tysiąc czterysta siedemdziesiąt sześć osób kliknęło obserwację. I widzicie, ja to zauważyłem po prostu, że to się klika i zacząłem robić takie podobne posty z pomysłami na biznes. Tutaj stworzyłem na przykład post z odkurzaczem. Zobaczcie sobie statystyki tego postu. Mamy tysiąc sto dziewięćdziesiąt osiem obserwujących z tego doszło, nie? I osiemdziesiąt pięć procent jakby ludzi, którzy w ogóle mnie nie znali, także zaczęło się to przyjmować. Tutaj znowu dodałem, tym razem z ekspresem do kawy. Tutaj już nie było tak kolorowo. Doszło tylko dwieście trzydzieści sześć osób, natomiast i tak to jest dobry wynik, myślę. Tutaj jeszcze powtarzałem i naprawdę było to dość duże, dosyć duże zaangażowanie. Tak samo czasami ilość lajków nie jest po prostu adekwatna do tego. Widzicie, tutaj tylko osiemset czterdzieści cztery lajki, a na przykład dwieście dziewięćdziesiąt dwa obserwujących. Natomiast miałem tutaj gdzieś jeszcze posta, gdzie miałem dużo lajków, ale znowu obserwujących nie było tak dużo. Tak to działa. Także jeśli chcesz zobaczyć, jak tworzę taki profil właśnie o podobnej moty-, podobnej tematyce, zobaczymy, może zrobimy coś o zdrowiu, o, o odżywianiu, taki profil, też również z infografikami. No to możesz kliknąć obserwację, znaczy subskrypcję, bo jesteśmy na YouTubie, także możesz kliknąć subskrypcję tego kanału i Następnie będziesz widział wszystkie moje filmiki, które będę dodawał z tego tematu. Także ja dziękuję Ci już za dzisiaj. Fajnie, że, że wszedłeś tutaj zobaczyć to. No i tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie.